Chodź tu. Dobra, Bryni. Siad. Super. Brawo, Brysi. A teraz pokażę Wam, jak można urozmaicić podawanie psu nagród. Psy bardzo lubią tak naprawdę polować na nagrody, dlatego nie zawsze musimy dawać z ręki. Możemy na przykład nauczyć psa łapania nagród. Mam bardzo malutkie tutaj karma tak naprawdę, czyli na przykład coś takiego. Czyli żeby pies miał też e, radość z nagradzania. Tak, po prostu nie musi brać z ręki, bo to jest za proste. Może przecież łapać nagrody. Tak, <laughs> Brysia jest perfekcyjna, jeśli chodzi o łapanie jedzenia. Nie jest to dla niej problem. Tak jest, super. No i w ten sposób możemy nagradzać psa. Oczywiście yy, rzucamy po jednym, tak, po jednej kuleczce, bo pięciu pewnie nie złapie. A więc patrzcie, jaki to perfekcyjnie łapiący, <laughs> brawo Bryni, pies. Dziękuję.